Witam, ja jestem Piter, a to jest trzeci odcinek naszej serii Let's Play Kirby Nightmare in Dreamland. Ja tu zmienię sobie tylko ustawienie. Aha. Okej. Możemy zaczynać. Jak? Okej, przyjmę sterowanie. I udało mi się wyrobić przed północą, żeby nagrać jeszcze ten jeden filmik. Mam jedno życie, więc zaraz padnę. Tak, wiadomo. Zaraz parasolki mnie zaatakują. Nie! O, dzięki ci Boże. O, ho. I teraz tak, jesteśmy w... Ten w ogóle poziom nazywa się Lepsza budowla, tak? Tu mamy takich dwóch typków. Uwaga na nich. Jak zniszczycie, to musicie biegnąć, żeby na was nie spadli. Ach. A to co było? Dobra, zrobię to inaczej. Okej. Combo. I tu mamy mini bassa. Ja go nazywam Cheater. A czasami Zegman. A czasami nawet głupi zegarek. Wiem, dziwne nazwy, ale to prawda. Patrzcie, dlatego cheater, że jak my skoczymy, to on też skacze i przewiduje nasze ruchy. Ach. No okej. Chodź tu. Aha, a żeby go pokonać, musimy strzelać takimi nutkami, które on wyrzuca. Którymi rzuca w nas. Ho, ho, ginie, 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 ginie. Ginie. Ho. O, myślałam, że będzie do mnie biegł. I on tam daje ten zegar Majka. O, sorry. O, myślałam, że kucnę. O, wezmę to. Aha, no tak. Okej. Ginie. I patrzcie, to jest przycisk. Jeden z sekretów. Znaczy, głównie guzik to sekrety. Żeby się do niego dostać, musimy rozwalić te oto bloki. No i wchodzimy tu. Tu mamy tajne przejście. I mamy guziczek. Guziki odblokowywują nowe tereny i odnawiają całe życie. I trójeczka. Nieźle. Chwilę. Chwila, chwila. Okej. Bo nie wiem, czy mnie będzie słychać. Tu mamy walkę z oponą, ale my nie mamy na to czasu. O, tu mamy ognistą rybcię. I latające świnie.
Teraz to. O nie, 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 nie. No. Kurde, zdążę. O, tak. Żeby zrobić to, ten pomidorek mocy, trzeba wciągnąć tego kolesia na tym jabłuszku. Nie pamiętam jego nazwy, ale coś z bombą. Coś z bombami. O, mamy tutaj... Au! Dobra, wezmę to. Katarę. Nie wiem, czy mieliśmy tą przemianę, ale chyba nie. Patrzcie, co ona może robić. Wii! Wii! Ona potrafi wiele, na przykład tu tego nie zademonstruję, ale nieważne. To teraz wyrzucę i zobaczcie na to. To mamy dwóch tych kamiennych typków. To niech zejdą na dół. My razem z nimi i jak ich wciągniemy, to oni dają nam UFO. Jedna z lepszych przemian bojowych. No właśnie. Przemiany bojowe służą do rozwalania przeciwników. O, combo. No, dawaj. Teraz coś mi spadnie na głowę? Nie. A masz. I skoro mamy UFO, mogę wejść tu i zawalczyć z tym minibossem. Łatwo go pokonać, jeżeli macie UFO, patrzcie. Można odbijać laserki od ścian i tego może powalić. Ale my nie mamy czasu na odbijanie, tylko trzeba... Och. No nie, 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 no nie, no jak się... O, dobrze. I tak można go powalić. UFO nie, UFO jakoś... Lubię UFO, ale nie tak bardzo, więc je wyrzucę. Teraz można się rozpędzić i jechać. Ha, nic tam nie straszne. Juhu. Próbowałem nagrać Mario, ale niestety odinstalowałem Mario z systemu Windows. Znaczy mieliśmy defragmentację. Znaczy ja miałem defragmentację i po Mario Forever. Więc teraz muszę ściągnąć od nowa. A właściwie nie wiem to z jakiej stronki. Znaczy wiem z jakiej stronki, ale jakoś mi się nie chce nagrywać Mario, ale na pewno będę nagrywał na 100%. Nie wiem, czy mnie rozumiecie, ale nieważne. Och, nie lubię tego minibossa. Okej, ty się rozpędzasz, to ja też. Och, god damn it. No nie wierzę, jeszcze na dodatek mnie dobił. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Juhu! I co, i co, i co, i co, i co? No, dawaj. O, znam kung fu. Dobra, tylko żartowałem, nie bij mnie. Przesunę sobie może kamerkę. Tu teraz będzie szelest. Taki mały. O, jak go połkniemy, to będziemy mieli backdrop. Coś tam, coś, coś. I dzięki temu możemy rzucać przeciwnikami jak starymi rękawiczkami sprzed paru lat. To, jeszcze jednego. Nie lubię tej gry. Co jest? O, wezmę sobie katera i patrzcie. Tak to działa. No. Można tak od tyłu brać przeciwników. Znaczy, my stoimy tyłem, a przeciwnicy nas widzą. No to mi chodziło. Teraz was wszystkich powybijam. Okej. Jest, jedyneczka, perfekcyjnie. Jedyneczka nam daje. One. Jeden? A, one up. Uuu, lag. Przyspieszę trochę sekwencję gry. Już, okej. Wchodzimy dalej. Trzecie pięterko. O, no to jest chwyć się tej drabiny. Co jest? A teraz trzeba szybko! Tak, to był nowy przeciwnik, który jak go pukniemy, daje nam high jump. A teraz uwaga, tutaj coś może wam spaść na głowę. Trzymajcie się prawej strony. Willy! Jakoś tak się nazywał. O. Chodź tu. No, już. Tam była mgła i trzeba czekać, aż ona mije. To trwa jakieś parę sekund. Teraz tutaj w labiryncie od razu radzę wam wejść tu, bo to jest jedno życie. Teraz trzeba to zrobić bardzo uważnie. O tak, żeby nie wpaść na kolce. I teraz rozwalamy tego sprzątacza, czy co to jest? Rozwalamy tutaj i jak macie mało życia, to możecie sobie zasilić życie tu. Jeszcze raz rozwalamy. Tak. I teraz wchodzicie tu na górę, bo to gdzie prowadzi? Nawet nie wiem. Aha, tutaj. A to rozwalacie sobie przejście na górę. Wchodzicie tu i macie metę. Krótki poziom. Nie wiem, ile już nagrywamy. Dajcie mi sekundkę, sprawdzę.
No, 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 a nie. I tutaj właśnie mamy tego przeciwnika high jump. Daje nam high jump, o. No właśnie nie wiem, ile nagrywam. A nie was. I w poziomie czwartym będziemy walczyć z żołnierzami Meta Knighta. Tak, zdradziłem wam sekret. I yep. Wchodzimy tu i mamy Meta Knighta. Chodź tutaj. O, tu mamy jego żołnierzy. Czy co to jest? No są żołnierze. Jakby... O, co jest? Nie padłeś. O, tu zrobimy takie coś. Tu i tu. I o, to było bezczelne. Zapłacisz za to. I tu mamy przejście do kolejnej fazy gry poziomu. O, uciekło mi. Okej. I tutaj uważajcie, bo można wpaść w armatę albo w tego Gordona. I tu zbieramy przedmioty. O, pięknie. Juhu, szóstka. Jej, dostałem szóstkę, mama. Pff. Au, za co to? A teraz sami sobie opowiedzcie za co. Czekajcie. Nie. Okej, możemy nagrywać dalej. O, i tu mamy lizaczek nietykalności, więc go bierzemy. I w górę. Na, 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 na. Aha, zapomniałem wspomnieć, że tu high jump się przydał. A, bo tak tracić całą nietykalność. O, mamy nową moc. Bałwanka, który połkniemy i mamy freeze. Znaczy, to już chyba pokazywałem. No, pokazywałem tą moc. No cóż. O, tu mamy dziwnego przeciwnika. Patrzcie. O, nie bij mnie młotem. Patrzcie, skąd on wyciąga te kokosy. Domyślcie się, skąd? Ha, masz. I jego pukniemy, mamy nową przemianę, czyli młotek. Młotek to chyba najbardziej użyteczna przemiana w grze. Dzięki niej możemy rozwalać stalowe bloki, a także kołki. Nie wiem, ile nagrywam. Okej, poziom szósty, ostatni. Wchodzimy. Tu mamy jakieś lasery. Ała, jakichś bombowych braci.
O, i tu mamy Gordona i... O, myślałam, że przeskoczę. I tu trzeba uważać. No! Rozwalamy to. Bierzemy sobie buteleczkę z życiem. Idziemy tutaj. Wow, pięknie. Torujemy sobie drogę. A nie, nawet może się to przydać. Crate. Au. Bierzemy sobie pomidorek. Au. Au. No nie ważne. Tu mamy kaczuszkę i no nie wierzę. Skarfiego. Skarfi mnie goni. I wybuch. Aha. Zdążyłem. Tu bierze sobie mieczyk. I tu jest kolejny. Kolejny, tak, zgadliście pewnie. Ho, guziczek. I patrzcie, tu trzeba być szybkim. No i kiedy dojdziecie do tego momentu, o którego teraz wskazuję, to nie bójcie się, że ojej, przegrałem, tylko to jest właśnie taka zmyłka. Więc tu mamy guziczek i aktywujemy go. I mamy wyścigi. Okej. Uwaga, bo tu są właśnie ci kamienni ludzie. Chodzimy tu i teraz to wyrzucę. Jest ciemno. A tam widnieje życie, ale jak się do niego dostaniemy? Widać tam coś, nie? To ścieżkę tam widać, więc łatwo się do niego dostać. To bierzemy życie. Ale light to światło, nie? I ono emituje nam światło. Proste. Tą przemianę możemy zdobyć tamtego ducha, co teraz pokazywałem, co go zabiłem. Okej. Chodź tu. Tu mamy skarfich. Chodź tu. Teraz wejdźcie tutaj, bo tu macie butleczkę z życiem, a tu macie Gordona. Będzie combo. Jest. Triple kill. Wchodzimy tu i tu mamy życie, a tam mamy pomidorek mocy. I w ten sposób mamy już 10 żyć. No okej. Jestem taki zmęczony. O, i mamy bossa. Na tego bossa radzę wam wejść do nie przeczytałem, jak to się nazywało, ale do pomieszczenia, gdzie są gwiazdy, które zaprowadzą.